Witam, dziś w planie jest zrobienie mob grindera. Tak se chodzę i coś tak lekko przycina. No i tak popatrzyłem, nie? Co tak może przycinać? Patrzę. A tu się wydarzył... Oj. Tu się wydarzył tak zwany brak pomyślunku. I itemy już nie mają gdzie iść. Trzeba teraz priorytetowo załatwić problem z tym. I myślę, że to zrobić takimi, wiesz, tutaj gdzieś postawić taką ścianę drawerów. O tych. Te drawery. O, te. Może jakiś compacting i połączyć to z systemem, żeby one były w... No wiesz, może tu taki domek jakby? Bo na pewno obok będzie stała farma mobów, tych złych, więc można zrobić to gdzieś tu i przenieść te rzeczy też tam. I to też by nam wtedy leciało do tych drawerów. Na przykład to by się kompaktowało. Na pewno będzie potrzebny tak. Drawer controller, compacting drawer, no i ten klasyczny. Tak, controller 1 się przyda na pewno, tych compacting to się przyda trochę więcej. Ale ile? Te problemy z drewnem mam. Dobra, przeróbmy sobie to na parę staków. No i tak, gdzie to będzie stało? Może nad tym po prostu? Tutaj kontroler. Nieźle to wygląda. No tak, potrzebujemy jeszcze klucza. Takiego klucza. I nim sobie to zablokujemy, żeby zawsze było... No to żeby się nie dało tego wyjąć, nie? No, wiesz, o co chodzi. Tutaj zawsze będzie mięso z owcy. Nie ma innej opcji. No i tak, jeszcze parę pięter takich. Szybka dżemka. Nie ma tych takich fajnych vector plate'ów. Chyba nie ma. One fajne były do takich faremek. Dobra, weźmy sobie te wszystkie rzeczy. Teraz jak mamy to poumieszczane, to można zrobić po prostu tak. Wszystko wchodzi na swoje miejsce. No zdecydowanie potrzeba więcej tych. Tych ile? No z 12. O, to trzeba parkura robić. Tyle wystarczy? No. Chyba nie. Ale dobra, przydałoby się jakieś latanie. Są jakieś jetpack. Nie potrzebujemy jakiegoś super jetpacka. Taki ironowy jak najbardziej się przyda. Mam takie coś? Pasuje znaleźć Blaze'a. Ile my tego potrzebujemy? 2. Chyba mam możliwość zrobienia czegoś takiego. Jeszcze na pewno, a nie, skraszowany netherrack, ok. Teraz chyba mam już wszystko. Potrzebujemy ten śmieszny. Tu teraz zasilić to lawą, tak?
O. Teraz tylko mu tu doładować lawki. No dosłownie 2T potrzebuję, no nic więcej. O! Pierwszy. No. Mamy. Reszta nie jest nam na razie potrzebna, ale potrzebne jest nam tak. Takie coś. Drugi taki. Skórzany pasek. No i mamy jetpack. Jetpack teraz trzeba jakoś naładować. Dobra. No dobra. J się włącza, J się wyłącza. Tu jest jeszcze jakieś... Okej. To nie to. J się włącza i teraz trzyma spację. O. Okej. No dobra. Więc to nam ułatwi budowę tego. Chyba jedno piętro za dużo, ale to się najwyżej rozdupcy. Z tej strony będzie potrzebny jakiś importer i eksporter. Potrzebujemy to. To sprawi, że to będzie jako tak, tak. No i mamy teraz ten cały coś tam. Jego umieszczamy tu. Teraz do tego dodajemy kabla. No na przykład tak. To chyba się połączy. Mamy tu 579 sztuk w tej. O. Wyjmijmy sobie wszystko. No i tu jest 0. Wrzućmy. No i tu jest wszystko. No tak, priorytetowo idzie tu. Czyli wszystko... O cholera. A jest wolne miejsce, to tam się ładują. Chyba że zablokuję. Mogę zablokować, jak jest... Mogę. Bo wszystkie zablokowane i teraz jak wrzucę to z powrotem, to tu nie wlezą. Dopiero jak coś tu ustawię. Eksporter. Eksporterów będziemy potrzebować, no kilku. Po co mi 4 eksportery? Już ci mówię. 1. Tam są 2. I trzeci, czwarty do tamtego. To idzie tu. Teraz te takie, o, kable. No nie ekstraktuje. Nie gadaj, że to jest importer. Ale jak importer, jak import to może być tak, że on importuje do systemu. Trzeba to wyeksportować ze skrzynki. A to trzeba wyimportować do systemu. Dobra. Kto to wymyślił? Pyk, dawaj mi jeden. No i zobaczmy. O! Tak. Widzisz na mięso? Zwiększa się. Czyli to była wina tego. Okej. Spoko. O cholera.
Tylko tak, ja bym bardziej chciał, żeby leciały itemy. Exact. Dobra, jak to ustawić, to nie wiem. Żeby wiesz. Te itemy, co nie mają miejsca, jak na przykład to, to. Dobra, będzie szło do systemu. Trochę weny kolorowej to się nie zbiednieje. Dawaj tylko upgrade'y. No i gdzie jest tu jakiś upgrade? A to chyba te, nie? Pierw trzeba zrobić tak. Speed upgrade, cukier. Kurde, nie mam cukru? Dobra, skąd pozyskać sugarcane'a? Czekaj, to musi być tylko cloth? No chyba tak. Tu ma wchodzić i dobra, wchodzi. No już się robi syf. Nieźle. Kolejny sugarcane. Czy da się to? Nie gadaj. Snad. O, witam, witam. No to bierzemy klasycznego snada. Robimy postawienie. Tak, tu. Jak nie tu, to tu. To nie działa. I tak, tu trzeba jednak wrzucić z powrotem tego dirta. A ile taki cwaniaczek daje? 1. A tutaj? 6. Coś tu pompuje, ale teraz troszkę szybciej. No jest nieźle. Dobra, tu mam miejsce na expa strasznie dużo. Ale czy to jest w ogóle sensowne? To, co ja tu robię? Jak wiesz, to mi napisz w komentarzu, czy ta farma w ogóle ma jakikolwiek pożytek. A i mi napisz, czy znasz jakiś sposób na lepsze latanie, bo to jetpackowe mi się nie podoba. Wolałbym mieć kreatywne. Teraz zrobimy to tak. Bierzemy to. Bierzemy to. Mam miejsce? Mam. Bierzemy to. Bierzemy to. I bierzemy to. Teraz gdzieś dogodne miejsce typu tu. Będzie działał jak ma tak? Nie będzie. Więc potrzebuję tutaj wodę jeszcze. Mam wiadro? Mam git. Działa. Tak, do tych skrzynek będzie lecieć wszystko. Bo nie wiem, czy to mogę zrobić eksporterami. Pewnie mogę, ale tak śmieszniej. No i tak, eksporter będzie wkładał Tutaj dusta. Że to jest filtr, tak? To sobie połączmy. Wkłada? Chyba tak. Tu wkłada, więc działa. No to teraz się trzeba będzie zająć jakąś lekką segregacją. Czy compacting drawer na to działa? No tak, to nie. Ale tak działa. No i tu wchodzi tak. Ten wystarczy? Na pewno nie. Kurde, chciałbym, żeby to, co stąd nie ma wyjścia, w takim sensie, że to, co nie ma miejsca w tych drawerach, żeby stąd mi nie wychodziło. Ale tak nie potrafi. Potrzebny jest Void Upgrade. A jak uzyskać Soul Sand? 100 mg tego, mob duszki. Tak, dwa takie i 16 piachu. I pyk. Jest 1000, jest, a tutaj sand. Pyk. No i witam. A jaka jest szybkość? 15 sekund zamiast 3 minut. Wszystko fajnie, tylko zapomniałem już, po co mi ta lawa była. A, żeby robić tego. Obsydiana. Do obsydiana potrzeba słoik, ale zimny. O, i tu mamy słoik zimny. No i mamy wszystkie trzy słoiki do craftingu. Świetnie. Tutaj teraz wystarczy tylko obysy. I pyk. Pyk. No i teraz bierzemy tego Void Upgrade'a, klikamy tu. I wszystko ponad te staki nam pójdzie w cholerę. 2, 4, 8. Nie no, w ten sposób to ja tego nie Dobra. Miejmy nadzieję, że tak działa. Nie, to tak nie działa. No można by to tymi blacklistami robić, no ale to nie ma miejsca tyle. Co to jest? Nic. Tu są te rzeczy śliczne, skompaktowane. Czy te inne rzeczy potrzebują kompaktować? No wydaje mi się, że nie. Tu idzie teraz redstone, tak? Tak. A to jest po to, że teraz od razu w systemie mam taki redstone, ale mam też taki. Nie wiem, czy potrzebowałem tych bareli. Możliwe, że sobie coś w głowie umyśliłem i wcale tego tak nie trzeba było zrobić, bo miejsca tu mam tyle, że szok. No ale no w sumie więcej to by się przydało tych compacting drawerów niż tych zwykłych. No dokładnie tyle samo, co tu. Raz, nie, to diamentów nie potrzebuję. To trzeba zrobić tak. Pyk, pyk, pyk. No i wkładamy. No i wchodzi po kolei wszystko. No i to jest dobre, bo mamy od razu nuggety, no i to jest wszystko w systemie jakby. Wszystko się kompaktuje. Dobra. To mi wyłącz i teraz te systemki dwa Trzeba stąd zabrać. No to tak, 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 tak. Teraz drugi system. Tak, tak i tak. Gravel i to. No i teraz importer działa. Tu wchodzi? Wchodzi, <laughs> ale pajęczyna. Czy tu wchodzi? Wchodzi, ale od razu wychodzi tam. No i klasa. Teraz trzeba zobaczyć, ile ja mam możliwości wykonania czegoś takiego jak Cursed Earth. Nie mam Widerozę? Wydaje mi się, że mi wypadła. 1. Okej, mam 1, czyli mogę zrobić 8. A nie mam tej Cursed Earth? Mam. Dobra, to nie muszę jej craftować. Mam, bo mi wypadła z questa, tak? Hostile mobs to znaczy... No to chyba tak. I tutaj będzie to samo. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. 5 razy 5, 25. Idealnie. Tu będzie ten Cursed Earth. Będziemy potrzebować tu Kurde, no spadłem. Tu wentylatory. To tak, wentylatorów 11. Co to jest? To jednak będę potrzebował 3 wentylatory. Będziemy potrzebować tą szerokość upgrade. 3 wiatraki i teraz po 2. Dobra, zobaczmy, jak to wygląda. Trochę daleko, ale jak damy z drugiej strony wiatrak, no jest idealnie. Ten już pojedynczy. Dobra, teraz tu trzeba tak obudować. Chociaż nie wiem, czy będę potrzebował to włączyć i wyłączać, czy nie wystarczy, że jak raz kliknę, to będzie działać. O, zaczyna się robić paskudnie na tej wyspie. Ale to dobry znak. Z tej strony wygląda <laughs> całkiem nieźle. Ale z tej trochę gorzej. Mob masher. Tak, żadnych lootingów nie robimy, tylko trochę takich. Dobra, dawaj to. Stawię mi go tu. Działa? O! Działa. Dużo uderzył. Raczej będzie chłopów one-shotował. No nie! Nie przewidziałem tego. Oszaleję. Światło, światło, światło. O, się narespili. Chyba trzeba zrobić łuk. Ej, nie pal, nie pal. Jak to nie trafiło? Oblodziło go. Tak, tutaj odpalamy. Tutaj odpalamy. Odpalamy. A czemu oni nie zdychają? Czemu go to nie pcha? Niedobrze. Ej, Wender. I pyk. Dobra, to mamy.
Down items. Mam nadzieję, że to jakoś działa. Jak gówno to działa. Dobra, włażę tam. Tempcha. Nie działa. Teraz działa. To co jakby po prostu to stąd wydupcyć. Ten kolega będzie stał tu. Tego trzeba przesunąć. Show area. Show area, super. Odpalamy to. Tu zapakujemy to. Wszystko na hita. I tam w tych zwierzętach trzeba zrobić to samo. Poszedł. Wyłącz go. Nawet weź, podnieś. Nie tak. Podniosło mi go. Dobra, tu już się wydarzy tragedia, nie? Kolejna. Tu będzie wiatrak stawiany. Pyk. No to jest super, nie? Jak ja to ogarnąłem ostatnim razem? No nie, pluj na mnie. A co z tymi wiatrakami? One się tu zrespią? Trzeba wykonać dwa nowe. Bossy znikły. O, wróciły. No to git. Chyba się udało. Tak. Teraz to samo tu. Poszli. Dobra. Tu. Odpalaj to. O kurde, może jeszcze nie. A mob grinder gdzie jest? Dobra, jest. <laughs> Błagam was, idźcie stąd. No muszą chodzić akurat w tym bloczku. Teraz stąd idź. Nie. No dajcie to. Ale katorga. O. Ale jaja, postawiło się. Dobra, teraz tak. Tu. Tu. Wszystkie są w jednym narożniczku. Na dół. Nie wiem, jak tu wylazły. Przechodzą. Tak. Teraz nie ma żadnego przechodzenia. Dawaj importer, dawaj kable. O kurde. Tu. Tu, tu. Git. Wychodzi. Tu wychodzi. Mogę zabrać jeden upgrade. Kleimy go tu. Tak, exp stąd. Będzie lecieć tak. Pyk, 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 pyk i pyk. Chyba nie. A teraz? O. Wychodzi. A co z tymi zrobić? Świniami, tym wszystkim? Nie mam pojęcia. Trzeba będzie zrobić lepszy mieczyk, żeby się tego pozbyć świństwa.